Super, wrażenia są super, klubowicze są zadowoleni. Z tego co widać, jest sporo zainteresowanie, dużo emocji wiadomo, yy, towarzyszyło w tym wszystkim, ale daliśmy radę, przeszliśmy przez to yy, wszyscy z rodziną, z, z klubowiczami i cieszymy się otwarciem. Cieszę się, że miałem y, możliwość y, szkoleń, którą y, zaprezentowało dla mnie Xtreme Fitness Gyms, ponieważ bez tej wiedzy, bez tych szkoleń y, nie byłbym w stanie otworzyć takiego klubu, jakim jest tutaj w Przeworsku klub Xtreme. Rodzina się cieszy, dopingowała mnie, cały czas mnie dopinguje. Cieszy się, że po prostu, bo dzięki, dzięki temu biznesowi ogólnie z, z, zjechałem z, z zagranicy, żeby żyć w Polsce. I, I to jest takim motywatorem najważniejszym, że mogę tutaj być przy nich i cieszyć się po prostu pobytem w Polsce i, z rodzi- i pobytem z rodziną. Poleciłbym franczyzę z Xtreme, ponieważ y, uważam, że mają y, bardzo dobrze rozwiniętą bazę dla tych, którzy wchodzą jako, jako no, nowy, nowy przedsiębiorca, ponieważ ja też takim jestem, świeżym nowym przedsiębiorcą. Mają y, szereg szkoleń, które są naprawdę pomocne. Y, Mówię, bez tego na pewno by się nie udało y, otworzyć własnego klubu, bo to też finansowo y, ciężko pogodzić. Franczyzobiorca no, na pewno powinien być zdeterminowany, powinien chcieć przyswajać dużo wiedzy, nowej wiedzy, która jest niezbędna w tym, żeby otworzyć swój klub. Nie byłem związany z fitnessem, trenowałem hobbystycznie. To jest tak naprawdę nowy temat w moim życiu. No, ten będzie chyba taki pierwszy, yy, najważniejszy sukces, który udało mi się osiągnąć tutaj w Polsce. Plany na przyszłość. Chcę skupić się na rozwoju osobistym przede wszystkim, a w planach na przyszłość, jeśli, jeśli będzie taka możliwość, na pewno pójść dalej w kolejne kluby i w kolejne lokalizacje.